Dziewczyna, dziewczyna, serce mi zabrała, zabrała, ta piękna, dziewczyna, dziewczyna. Serce mi, serce mi zabrała. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok. Dobra, kręć slota! Dobrze. No i dobra, na razie coś tam się dzieje. Ale chujowo. O, patrz, dobrze.
Dobra, super.
Żółwik mordo. Ile daliśmy za to?
3000.
Ja pierdolę.
Jeszcze się nie ale zobacz, zobacz.
Patrz, patrz, patrz. Raz, dwa.
Powiem ci, że jest już dobrze, bo widzę, że daje. A jak zawsze tak zaczyna dawać, to jest dobrze później.
Tak. To dobry znak, że daje.
Mhm.
Patrz, ale w ogóle tego niebieskiego nie chcę dać, nie? Patrz, dobrze.
Ale zobacz, ale tego daje cały czas.
Ale tego daje, no. Dobrze, i zobacz, znowu 300. Pięknie, mamy już 845.
20 obrotów i zobacz, jeszcze jeden, ten ziomek.
Tak. Kolejne 10 obrotów. Ale zobacz, już tak nie jest chętny już tak. Patrz!
A zobacz, widzisz? Ale zobacz, i
A tego non stop. Tego non stop daje. Patrz, kolejne 10 obrotów.
to zobacz, ale to jest bardzo dobry znak, Krzysiu. Zobacz, może się później, wiesz.
Patrz.
Zobacz.
Ale numer. Ale numer, patrz. Mamy już 1345.
Wiem, że jebnie.
Jebnie czy nie jebnie? 10 obrotów. O matko. Się marzy taki. Patrz, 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 patrz. Który? Który wiecie?
Ale zobacz, jaki fajny typ.
Niebieski. Patrz, no nie! Ale numer. Ale numer. Ale numer. Dawaj, trzeba muzykę zmienić. Muzykę trzeba zmienić.
Dobra, i zobacz.
Odkuł się, bo umie. O!
A zobacz, mamy 2200. Mówiłam ci, że ryby.
Ryby dzisiaj. Ryby biorą dzisiaj. Ale zobacz, jeszcze jeden czerwony musi wjechać. Ale już mi się wydaje, że już teraz to tak będzie, wiesz. W ogóle niebieskiego ani jednego nie dało, co?
Mhm.
Dziwnie tak. Patrz.
O, o!
Pięknie, ale dobrze, pozbierał, zobacz, pozbierał, dobrze. Bardzo dobrze, bardzo ładnie pozbierał. Bardzo elegancko pozbierał moim zdaniem. Super. Zobacz, patrz, Karolinka. Ale niebieskiego nie chcę w ogóle dać.
Ale zobacz, jaki ładny. Muszę mieć razy 10.
Tak, ładnie idzie. Kręci, kręci się, nawet kręci.
Jest okej, bo i tak tylko jesteśmy blisko, to zobaczymy na 110. I podejrzewam, że i tak na tym zyskamy, wiesz? A to takie... Ale zobacz, ale teraz możemy mieć 2.
Tak, tak. Piosenkę trzeba włączyć.
O matko. Ja mam to samo. Ja się denerwuję. Już gryzę skórki z nerwów. Już 9 obrotów. Czy będzie jeden czerwony, czy będzie jeden niebieski? Jesteśmy w miarę uratowani.
O.
Patrz! Wjechał, dobrze, tylko że na frajerskiej rybie. Ale dobrze, mamy i tak, mamy 10, pięknie.
Ale już jesteśmy, zobacz, na plusie jesteśmy.
Tak. 10 ekstra obrotów razy 10, patrz.
Ale zobacz, jak ten się trafi, to tak już wiesz.
Tak. Tak.
O ma...
Ło, dobrze, dobrze i mamy kolejne obroty.
Ale pozbieram.
I pozbierał. Dobrze.
Dobra, jest kolejny ten ziomek.
Patrz, patrz. Jakie ryby da? A, takie frajerskie, ale dobrze, ale coś tam zbiera, nie? Ale coś tam zbiera, Karolinka. Wręczę ci mandacik.
Ale zobacz, mam 23 obroty jeszcze.
Patrz, kolejny. Patrz, patrz i kolejny.
No, patrz, jak fajnie dał.
Wiem, widzę, widzę, widzę.
Zobacz, 1000 są.
Pięknie, dobrze, coś tam daje. Ile już jesteśmy na plusie? 1000. Nie, nie, zostaw to, nie.
Samo się kręci. <laughs> Przyzwyczajenie.
Mandacik. Dawaj.
Ale mam 20 obrotów jeszcze. I ziomka razy 10.
Ale patrz, patrz, mamy kolejne 10 obrotów, ale daje Karolincia.
Dobra. Zobacz, ale...
Za przekroczenie piękności możesz go opłacić walutą miłości.
Dobra. Ale tak, no, problem.
Ci mandacik za przekroczenie piękności.
Patrz, patrz,
Możesz go opłacić w zupełnej ciemności. Małe spojrzenie to jest pierwsze wykroczenie. Twoja aparycja, dominacja genetyczna.
patrz.
I w oczach same seksualnie wybuchy.
Będzie.
Przywiódł ci 100 lat puchy.
Patrz.
O, matko!
Dać najniższy wymiar kary. Wręczę ci mandacik za
Patrz, 7 tysięcy.
Patrz.
przekroczenie piękności.
20 obrotów.
Patrz. O! Ale ryby dają! Ale ryby dają! Woo!
Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności.
Możesz go opłacić.
W zupełnej ciemności.
Patrz!
Przez otwarte okno twego Clio usłyszałem
Ijo, ijo.
10 tysięcy. Jesteśmy 7 na plusie.
Miłosny się rzucili chłopcy.
Radarowcy.
Ale są ciekawe, co.
Rozpierdalamy konkurencję!
Patrz, i też teraz będzie ten
Jaka dróżka do serduszka tej dziewczynki.
14 jeszcze obrotów, ten tak.
Ten trzeci mandacik.
Tak, kręcimy! Patrz! Dają ryby! Ryby dają! Wow!
Cić,
No.
miłości. Wręczę ci mandacik.
Patrz! Ryby dają cały czas! Ryby dają! Ja pierdolę, patrz! Patrz!
Mamy 12 ty.
Patrz!
Uciął.
Jak tego da? Ryby dają! Patrz! Ja pierdolę, zobacz! Kurwa, 10! Mama, mama. Patrz, ryby biorą! Ryby biorą dzisiaj, byki! Mamy to! Jesteśmy w domu, kurwa, rozjebaliśmy turniej! Patrz! <laughs>
Ale kręci się dalej.
Wygraliśmy, kurwa, turniej! <laughs> Rozkurwiliśmy im poślady! <laughs> Ale wjechało! Aż im mandacik, kurwa, wystawię. Ale dało.
A teraz daje już takie, ale dobra, ale i tak masz.
Chujowe daje, bo chujowe, ale daje. Najważniejsze, że daje. Zasada jest jedna, jak dają, to kurwa nie marudź, bo dają. Chuj, że daje, ale daje. Ale zaraz jak pierdolę, to może jeszcze zabić. Tak, patrz, 10 obrotów jeszcze. Jakby to ja razy 10 wjechało. Patrz, i tu już mamy 1000, 1200, zobacz. I zobacz, rozkurwiamy konkurencję. Patrz. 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 Patrz, Karolinko, patrz. Patrz. A, chujowe ryby. Dawaj mandacik.
Ale leci.
Dawaj mandacik. A potem już cwelimy tylko na stawce 80 groszy. Żadnego skolima.
<laughs> Grzesiek.
Żadnego, albo chuj, nawet może być skolim już. Teraz ją to w piździe. Jedno słowo, a ja już będę obok.
Potem zatańczymy
Tylko ciemną noc. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok.
Tańczę królewską królową, daj mi jedno słowo, a ja już będę obok.
Gubię się.
Potem zatańcz tylko dla mnie ciemną nocą. Daj mi jedno słowo, a ja już będę obok.
Patrz.
Ładnie śpiewasz.
Na tym balu tańczę królewską królową.
Słuchajcie.
Chodź do mnie, chodź.
Potrzebuję ciebie.
Krok, jeden krok, dzieli ciebie.
Nas od siebie.
Noc pełna gwiazd, to się stanie niebem. To robisz mi nadzieję.
Dawaj, uciekam, uciekam od ciebie.
Ty jesteś ze mną. Daj mi jedno.
Daj mi jedno,
A weź.
daj mi jedno słowo.